Hej, cześć, witajcie na moim kanale, na moim pierwszym odcinku z blob kropka io. Jest trochę podobne do Agario, ale jednak jest o, y, o wiele, wiele inne. Więc tutaj, więc nad, y, więc, y. Czekajcie. Okej, dobra. Tutaj właśnie się steamowałem z takim jednym typkiem. On ma na swoim początku niku F R. Ja też mam, bo jestem ogólnie z teamu F R. Więc ten, kto ma na samym początku nick F R, to się właśnie teamujemy, gramy se. No i tutaj właśnie ma, mamy tam jakiegoś typka. Staram się go jakoś dopełnić, ale... Dobra. G G. Nice, nice. Fajnie, fajnie. Dobra. Super. Tutaj miałem reklamę, więc wam skipnąłem. No, zginąłem. Ale chociaż trochę przeżyliśmy. I ogólnie tutaj w tą grę jestem bardzo pro graczem. Czasem właśnie to, co teraz robię, jest bardzo ryzykowne. Bo ktoś może się właśnie wbić. No i teraz właśnie się mu oddaję. Mam nadzieję, że w tym odcinku będę jakoś duży. Może teraz obiorę bardziej taktykę taką, że teamuję się, a potem zdradzam, żeby być jak największy. To jest niemiłe, ale chyba tak zrobię po prostu. Ja gadę, że on... Dobra. Chyba się <laughs> jednak nie zgodzi. Dawaj sojusz. A może ty? Co jest? Ja chciałem tej gwieździe się oddać, żeby zawiązać z nią sojusz, ale nie wiesz. Dawaj sojusz. O, jest ten mój kolega. Ty nie, on nie... Ty to jest ten typ, z którym się teraz teamowałem. Oszust. Dobra, skamer po prostu. No on ma na początku niku F R, czemu on się nie chce teamować? Też czasem jest tak, że ludzie właśnie mają na początku niku F R, ale się, się po prostu nie chcą teamować. Ty... Dobra. Znowu ten typ. Chyba się na nim zemszczę. E, muszę być trochę większy. Dawaj sojusz. To ma jakieś logi. Napełnię to. Dobra. Przybieram atak. Dobra, i tyle było. Ciężko jest, ciężko jest.
Tutaj można nawet czekać pięć godzin, żeby być naj, jak największym jest, dobra. Mimo to, że padłem, nakarmiłem tego mojego teammate'a, ale jest jeden przyps. Widziałem, że on się tam potem oddawał jakiemuś graczowi. Więc mogę mieć problem. Tak samo jak mówiłem, że będę zdradzał, ale tutaj mam deduwa chyba. Odda mu się. Co on zrobił? Ty, on jest duży? Spadł niestety. Ajaj. Dobra. Mam nadzieję, że tam wbiliście pod ostatnim odcinkiem z Brawl Stars trzy albo cztery łapki w górę, bo jest taki, jeśli tyle ile łapek wbijecie, tyle otworzę big boxów. Już na swoim koncie mam trzy i chyba pół, wiecie o co mi chodzi. Trzy i pół big boxa. No więc, może, więc tyle ile po prostu wbijecie, tyle będę miał. On się pewnie nie chce teamować. Ej, bez kitu. Co jest? Dobra, fajnie. Pokażę wam zaraz coś. Tutaj, o, dobrze. Też to chciałem, samo chciałem zrobić. O nie, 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 zostaw go. Teraz mogę mu te całe oddać małe. Co on odwala? Ej, on padł. Nie, nie padł. Ej, on duży jest, bez kitu. Padłem. Dobra, ja tam lecę szybko. Jestem steamowani chyba. Tak, wiedziałem. Wiedziałem, że oni byli steamowani. Tu chciałem jak najszybciej paść, bo lecę do swojego teammate'a. Zjem wirusa? Zjem, dobra. Może on będzie chciał? Raczej nie, bo jestem... No, no ja wiem, że on nie chce teama. Zaraz mnie zje pewnie. Trochę dziwne, że mnie nie zjadł. Ta, on mi nie daje masy. No, wiedziałem. Mam nadzieję, że w tym odcinku będziemy duzi. Na to liczę. Bomb. Teraz muszę się idealnie wbić chyba. Nie, nie mogę lagu mieć. Ta. Nie no, laga miałem, Boże. Ściął mi ekran, nie wiem, wy tego pewnie nie widzieliście, naprawdę mi ściął ekran. Tutaj Dawid mi chyba coś napisał. To później sobie odczytam.
X D. Fajnie, fajnie. Dobra. Teraz byleby się steamować z tym typem. Serio, chciałem się akurat wy... Dobra, oddam mi się. Mam nadzieję, że się... No nie za długo i czemu? Co już chcesz? Ty, wiedziałem, że on padnie. Ty. Nie. Ale skam. Niestety widzowie chyba się po prostu nie uda być jakimś ogromnym. Ludzie chyba się nie chcą ze mną teamować. Tutaj wyskakują mi cały czas jakieś reklamy. Po prostu widzowie się nie chcą ze mną teamować. Prawie go zjadłem. Dobra. O teraz, jeśli padnę, to już kończymy odcinek. Dobra. Dobra, chyba już mam teammate'a. Pytanie, czy on mnie zdradzi. Się nie pomylinie. To zrobię takie coś. Dobra, S. Bardzo dobrze mój, idzie mojemu kolego. Mam nadzieję, że mnie nie zdradzi. Dobra, chyba mój koniec. Co jest? Dobra, patrzcie. Dajmy, że tam coś jest. Ej, nie ogarnia. Ogarnia chyba. Dobra, prosujemy, dawaj. Dawaj, byku. Dawaj, gram jak prosy. Ty! Patrzcie, też czasem można robić tak, że jest się tak. I patrzcie. Pewnie wiecie, o co mi chodziło. No, yy, jeśli ty, jeśli ty to gościu oglądasz, no to wiedz, że tego nie chciałem. Chciałem, wiecie, zrobić tak, że ty, on tu jest. Chciałem po prostu zrobić coś takiego, że ja w, w, w odpowiednim momencie się... Dobra.
Dobra. Ej, dawaj, napełnij mnie, napełnię tego wirusa. No. Nie wierzę. Ale z jednej strony nice. Jeszcze większy nice, bo się zrespiłem obok mojego kolegi. Bez sensu. Myślałem, że ja się obok niego nie zrespię i wyszłem. Wyszliśmy na plus. Teraz wam pokażę, co ja właśnie chciałem zrobić. Czekajcie, ja tylko sprawdzę coś. Mamy czwarte miejsce. Ty, to cool, nice. Nie wiem, on chyba nie chce grać jako pros. Dobra, jest. Teraz on... Ty, on, dobra, on już kończy pewnie. Bo oddał mi się. Jest nice. Nie. Nie jest nice, nie jest nice, nie. Jestem R I P. Dobra. Ty co? Okej. <laughs> Okay. Widzieliście to? Dobra. Teraz bardziej. No i teraz już jest po prostu fajnie. Jak oglądaliście mnie na początku, to pewnie było słabo. Teraz już jestem duży. Co? I mój kolega. Co ja odwaliłem? Ty nie gadaj, że on się... Ktoś się z nim steamował. Mój, mój to kolega myśli. Dobra. Dobra, ej. Są tu gdzieś w pobliżu wirus. Nie ma. No, tam jest. W lewym górnym rogu, ale nie mam jak go zabrać. Okej, masz. Ej, mam plan. Zrób mi lukę. No, lukę mi zrób. Ja cię kręcę. Ej, on się kręci. Dawaj. Aha, on też jest naszym teammate'em. Spoko. Tu mogę zaprosić wszystkich do naszego sojuszu.
Ty, tam było tego. Wiecie, o co mi chodzi. Szybko. Nie! No nie zdążyłem. Ej! Co ty odwalasz? Ja tobie nie dam mas. Ty, no nie, no tracimy masę przez to, no. No ja cię kręcę. Uda się. Nie uda się. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. Cześć.